Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablica ze wzorami na pochodne. I rozpoczynamy. Mamy na tablicy przedstawioną pewną funkcję v. Jak widzimy, nasza funkcja v jest zależna od t. Zapiszemy sobie to tutaj. Jak policzyć pochodną właśnie z takiej funkcji? Możemy się domyślić, że ta funkcja jest funkcją złożoną, bo mamy tutaj chociażby sinusa podniesionego do potęgi trzeciej. Mamy tutaj też 2t. Ale jedna rzecz, która nas martwi, jest taka, że tutaj pojawia się ułamek. Ponieważ w ułamku tym w liczniku znajduje się tylko stała, więc chcę uniknąć tego, żeby liczyć tutaj dodatkowo ze wzoru na pochodną ilorazu. Więc przekształcę sobie moją funkcję i tutaj zamienię znak tej potęgi, co pozwoli mi uniknąć ułamka, czyli zapiszę to jako minus 3 sinus do minus trzeciej 2t. I w takiej oto postaci będzie mi tą pochodną liczyć dużo łatwiej. No więc rozpoczynam, czyli mam v' równa się. I teraz, moi drodzy, muszę znaleźć tutaj najbardziej zewnętrzną funkcję w moim zadaniu. I zazwyczaj było tak, że był to sinus. W tym momencie na sinusa wpływa też potęga, czyli potęga będzie moją najbardziej zewnętrzną funkcją i z niej na początku liczę pochodną. Czyli piątkę sobie przepisuję razy. Pochodna z potęgi jest taka, że wywalam ją na początku przed wyrażenie. Dalej mam sinus i tutaj zmieni mi się potęga, będzie minus 3 minus 1, czyli minus 4. 2t zostaje razy. I teraz szukam kolejnej funkcji, jakby drugiej funkcji zewnętrznej, czy też już funkcji wewnętrznej, czyli to będzie sinus, czyli teraz po kolei jakby rozbieramy jak cebulę tutaj naszą funkcję. Czyli teraz pochodna sinusa to będzie cosinus 2t. Pamiętajcie, że już potęgi nie uwzględniam, bo policzyłam z niej pochodną. I teraz razy i ostatnia funkcja wewnętrzna to jest 2t, czyli pochodna z 2t to jest 2. I teraz chciałabym uporządkować troszkę tę funkcję. To będzie tak, 5 razy minus 3 to będzie minus 15, razy 2 to będzie minus 30. Tu mam sinus do minus czwartej 2t razy cosinus 2t. I teraz pozbędę się jeszcze tej ujemnej potęgi, znowu sprowadzę to do postaci ułamkowej, czyli to będzie minus 30 cosinus 2t przez sinus do czwartej 2t. Już w tym momencie nie chcę nic więcej robić z tą funkcją. Oczywiście mogę zastosować różne wzory, związki między sinusem i kosinusem, natomiast zostawiam to, bo to jest tylko kwestia zabawy, przy której czasami wychodzą błędy, jakaś niewiedza, więc lepiej, żebyśmy zostawili to w takiej postaci.
To jest koniec, moi drodzy, naszego zadania. Zapraszam Was do innych przykładów, które znajdują się na naszym kanale, związanych właśnie z pochodną funkcji jednej zmiennej, z pochodną złożoną. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wysyłajcie to wszystko na adres mailowy, który znajduje się w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.